Siemano, witam w kolejnym odcinku kariery Bayernem Monachium. Wracamy po przerwie. Jak widzicie, Arsenal przyjął naszą ofertę, jeśli chodzi o zakup Serge'a Gnabry'ego. Również sam zawodnik jest zainteresowany dołączeniem do naszego klubu, zatem nie pozostaje nam nic innego jak zaakceptować ten transfer i Gnabry jest w naszym zespole. Mało tego, motywujemy naszych zawodników przed kolejnym spotkaniem, chwalimy ich także na ten rozgrywamy u siebie z drużyną z Norymbergi. Zobaczymy, jak pójdzie nam w tym spotkaniu. W poprzednim naprawdę daliśmy czadu, m.in. hat-trick naszego napastnika Roberta Lewandowskiego. Tutaj zaczyna drużyna przeciwna, ale Neuer świetnie spisuje się w bramce. Następnie świetne podanie Lewandowskiego do Götze, ale ten niestety nie potrafił wykorzystać tak dobrej okazji na zdobycie gola i do przerwy wynik 0-0. Tak prezentują się najciekawsze wydarzenia z pierwszych 45 minut. 10 minuta, pudło Roberta Lewandowskiego, 20. Świetna interwencja Manuela Neuera, następnie 21. Ponownie genialna interwencja naszego golkipera, 27 minuta, pudło Mario Götze. No i co dalej? W kolejnej sytuacji ponownie genialną postawą w bramce popisuje się Manuel Neuer i dzięki temu mamy bezbramkowy remis. Na pewno w drugiej połowie przeprowadzane będą zmiany, ale teraz musimy skupić się na ataku i Musa. Jego pierwszy gol dla naszego zespołu w 52 minucie w tak ważnym spotkaniu dla nas daje nam prowadzenie. Wcześniej świetnie uderzał Robert Lewandowski, ale jego strzał odbił się od poprzeczki, o właśnie sami widzicie, no ale sytuację tą wykorzystał snajper Musa, zdobywając gola, pokonując golkipera, a my przeprowadzamy zmiany. Z boiska zejdzie m.in. Franck Ribery, zejdzie również kilku innych zawodników, a kto jeszcze, no o tym właśnie przekonujecie się w tym momencie. Götze i Musa, w ich miejsce Mlapa, Thiago i Shaqiri. Ale to by było na tyle, jeśli chodzi o drugą część tego spotkania. Mecz zakończył się naszym jednobramkowym zwycięstwem. Jeśli chodzi o nasze wzmocnienia, na pewno przydadzą się one w obronie N'Koulou, w naszym zasięgu i zainteresowania także Thiago Silva. No i zobaczymy, czy PSG oraz Marsylia postanowią sprzedać tych zawodników. Ja mam nadzieję, że to się nam uda, bowiem Dante i Boateng tak do końca mnie nie przekonują, a na pewno już nie Badstuber. No i zobaczcie, transfer przyjęty, jeśli chodzi o PSG, teraz wystarczy ustalić kontrakt z zawodnikiem, to samo jeśli chodzi o Marsylię. No i mamy nowego obrońcę N'Koulou, który pojawi się w miejsce Boatenga, ten ostatnio popełniał sporo błędów, także zobaczymy, jak mu pójdzie na boisku, zobaczymy, czy dobrze wpisze się w naszą drużynę. Pamiętajcie, że okres aklimatyzacji zawodnika nie zawsze przychodzi tak łatwo, także Transfer Thiago Silva jest zaakceptowany. Wahałem się, czy wydać te 34 miliony na tego zawodnika, ale zobaczyłem jego statystyki, wiem, co potrafi, wiem, że jest szybki, a szybkich obrońców na pewno nam potrzeba, także zaakceptowałem go i witamy Thiago Silva w naszej drużynie. Ocencie sami, czy są to dobre transfery. Ja póki co Dante i Boatenga widzę jako zmienników, aczkolwiek nie takich, że cały czas będą grzać ławkę, bowiem są to zawodnicy wysokiej klasy. Jeśli chodzi o te transfery, no to były ostatnie transfery w tym okienku i w ogóle jeśli chodzi o ten sezon, chociaż może w letnim okienku zobaczymy, jeżeli będą nam dolegać kontuzje naszym zawodnikom, no to wtedy jak najbardziej jest to mile widziane, aby wzmocnić nasz skład. Tutaj widzicie, że kilka reprezentacji interesuje się mną jako menedżerem ich, no nie klubów, ale drużyn państwowych, <laughs> że tak to ujmę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakoś nigdy w FIFA nie przepadałem za tym, bo to po prostu zawsze było więcej meczy do rozgrywania, ale jeśli chodzi o tą karierę, no to czemu by nie? Zapisywaniem przed tym, <laughs> jakby FIFA miała skraszować, chociaż nie zdarza się to zbyt często, ale lepiej zapobiegać, aniżeli potem martwić się i powtarzać mecze. Freiburg naszym kolejnym rywalem, tym razem gramy na wyjeździe w wyjazdowych strojach. Oni na czerwono, my na biało, ale już na początku tego meczu Bastian Schweinsteiger no niestety łapie kontuzję, w jego miejsce pojawia się na boisku Javi Martinez. Czy godnie zastąpi Schweiniego? Zobaczymy. Kontuzja łokcia naszego środkowego pomocnika defensywnego. No i niestety chyba wpłynęło to na morale naszej drużyny. 37 minuta i Darida pakuje piłkę do bramki. Zobaczcie, w jakim stylu. Naprawdę musiałem obejrzeć kilka powtórek, bowiem nie wiedziałem, jak to w ogóle wpadło, ale świetnie znalazł tam miejsce i nogą po prostu wpakował piłkę do bramki. Co dalej? Rzut karny dla naszego teamu. Do jego wykonania podejdzie kto? Franck Ribéry, który w tym meczu otrzymał już żółtą kartkę. Czy uda mu się pokonać golkipera? Na dwa tempa i udaje się, a to daje nam 1-1, czyli remis. 43 minuta. No i mamy to, co chcieliśmy. Gramy bardzo ofensywnie w tym meczu z wysokim pressingiem, ale do przerwy, no właśnie, tylko remis. I jeśli chodzi o wydarzenia z pierwszej części, no to tutaj pudło. W drugiej połowie genialna interwencja golkipera rywali, ale w końcu musiał skapitulować. 50. minuta, Robert Lewandowski z główki po dośrodkowaniu z rzutu rożnego pakuje piłkę do bramki. To daje nam jednobramkowe prowadzenie. Następnie chyba minutę bądź też kilka minut później pakuje bramkę numer 2 w tym meczu. Piękne podanie, a następnie bramka, bramkarz bez szans. No i 5 minut później dokładamy jeszcze jedną bramkę, czyli 3 minuty w ciągu niecałych 10.
Trzy bramki strzelone w niecałych 10. Musa zdobywa gola na 3-1, bądź też 4-1 i wygrywamy. To zwycięstwo już nie powinno nam zostać odebrane. Mało tego, przeprowadzamy kolejne zmiany, no i te niestety nie wyjdą nam na dobre. Chyba zawodnicy za bardzo się rozluźnili przy takim prowadzeniu. Müller i Kroos na boisko, Robben, Götze z niego schodzą. No i właśnie, 64. minuta, Schmidt pakuje nam piłkę do bramki po dosyć głupim zachowaniu naszego obrońcy. Tracimy gola, 71. minuta, Darida, druga bramka jego w tym meczu i mamy już wynik 4-3. Tak, chyba taki rezultat jest do tej pory. Tutaj fatalne zachowanie Nkulu chyba przy pierwszej bramce albo drugiej on również zawalił. No niestety nie może wejść dobrze w naszą drużynę, także dam mu jeszcze troszeczkę spokoju i będzie grał, ale wchodził z ławki rezerwowych wtedy, kiedy będzie mi potrzebny, a w jego miejsce na pewno pojawi się Dante. Jeżeli odcinek się wam podobał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, a także oglądaj inne moje serie na kanale. Cześć!